Aby wystawić fakturę oraz wysłać ją na adres e-mail, przechodzimy do zakładki Przychody. Następnie wciskamy przycisk Dodaj. Uzupełniamy numer NIP i wciskamy klawisz Enter. Pozostałe dane uzupełnią się automatycznie. W polu Wyślij do wpisujemy adres e-mail osoby, do której chcemy wysłać fakturę. Następnie wciskamy klawisz Enter. Wybieramy szablon numeracji oraz rachunek bankowy. Uzupełniamy datę wystawienia, na jej podstawie pozostałe daty wyliczyły się automatycznie. Wprowadzamy towary, usługi, które sprzedajemy i uzupełniamy ich ilość. Gdy upewniliśmy się, że wszystko wypełniliśmy prawidłowo, wciskamy przycisk Zatwierdź i wyślij. Wydruk faktury otwiera się w nowej karcie przeglądarki. Po kilku chwilach faktura pojawi się pod wskazanym adresem e-mail. Otwieramy wiadomość, którą otrzymaliśmy z kancelarii. Do wiadomości dołączony jest załącznik, w którym znajduje się faktura. Fakturę możemy otworzyć do podglądu lub zapisać na komputerze.